Okres programowania naszego umysłu, tej aplikacji, którą na karku <laughs> nosimy, to jest 9 miesięcy przed poczęciem, tego, co się działo między rodzicami.
Mhm.
Cała ciąża i pierwszy rok życia. To jest wszystko, jak gąbka, jest chłonięte w komórki i ono stanowi twoje oprogramowanie.
Mhm.
Czyli to, co się zdarzyło wtedy smutnego, dobrego, ciekawego, nudnego, te problemy, jakie mieli wtedy rodzice, jak oni sobie z nimi radzili, czy się martwili o gotówkę, czy się nie martwili o gotówkę, czy się budowali, czy się poznali dopiero, czy też nie.
Mhm.
To stanowi oprogramowanie, jak dalej żyć.
Mhm. Aha.
Czyli te połączenie komórki jajowej z plemnikiem, które są już naładowane informacjami, jak żyć, dalej jest nabudowywane konkretnymi informacjami, które pozwalają wiedzieć, jak żyć w precyzyjnych warunkach.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli jestem w brzuchu swojej mamy, a mama fantazjuje, że będziesz piosenkarzem na przykład, tak? I że moje dziecko będzie pięknie śpiewało.
Mhm. To mogę nim wtedy zostać? Czy mieć po prostu...
Tak, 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 to może ci to łatwo przychodzić.